NB Dental Clinic to nowoczesna klinika stomatologiczna położona w samym sercu Goleniowa. Zaledwie 20 minut jazdy od Szczecina i tuż obok lotniska Szczecin-Goleniów. Dzięki dogodnej lokalizacji jesteśmy łatwo dostępni zarówno dla mieszkańców regionu, jak i pacjentów z dalszych zakątków Polski czy nawet z zagranicy. Od samego początku naszą misją było połączenie wysokiej jakości usług z indywidualnym podejściem do pacjenta. W NB Dental specjalizujemy się w kompleksowej opiece stomatologicznej. Od podstawowych zabiegów profilaktycznych, przez zaawansowaną stomatologię estetyczną, aż po implantologię i ortodoncję. W naszej pracy stawiamy na najnowsze technologie, precyzyjne narzędzia i sprawdzone metody leczenia. Ale to, co wyróżnia nas najbardziej, to atmosfera, pełna spokoju, zrozumienia i empatii. Wiemy, że dla wielu osób wizyta u dentysty może być stresująca, dlatego dokładamy wszelkich starań, by każdy czuł się u nas bezpiecznie i komfortowo. Twój uśmiech to nasz priorytet. Dlatego niezależnie od tego, czy potrzebujesz szybkiej pomocy, długofalowego leczenia, czy po prostu chcesz poprawić estetykę swojego uśmiechu, jesteśmy tutaj, by Ci pomóc. NB Dental Clinic. Miejsce, gdzie profesjonalizm spotyka się z troską. Zapraszamy serdecznie. Zadbaj z nami o zdrowie i piękno swojego uśmiechu.